Minęła czternasta trzydzieści, drugi dzień nowego roku. Zbigniew Łuczyński. Zaczynamy. PiS nadal bez dotacji.
Korzystam z okazji, żeby zaapelować do społeczeństwa jeszcze raz o wsparcie finansowe.
Czy minister finansów powinien wypłacić pieniądze PiSowi?
W mojej ocenie nie powinien wypłacać pieniędzy.
Strzały do cywili.
Pierwszy strzelał na jednostce, później strzelał do jakiegoś samochodu.
Ten jeden niefortunny incydent kładzie się w tym momencie cieniem na działania żołnierzy.
Coraz mocniej wieje.
Chwila przerwy i jutro znowu niebezpieczny wiatr od północy, znowu porywy powyżej dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę i znowu ostrzeżenia drugiego stopnia.
Co dalej z pieniędzmi dla Prawa i Sprawiedliwości? To kluczowe pytanie po decyzji Państwowej Komisji Wyborczej w sprawie sprawozdania PiS z wyborów parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pieniędzy nie ma i nie będzie. Na moje oko tyle wynika z uchwały P K W. To komentarz premiera. Co może zrobić minister finansów, a co na to szef PiS i lider opozycji? Monika Cwalina-Kucharczyk. Główne wydanie naszego serwisu o dziewiętnastej trzydzieści. Witold Tabaka przygotowuje materiał dotyczący słów profesora Antoniego Dudka, który kandydata obywatelskiego na prezydenta Karola Nawrockiego nazwał jednym z najniebezpieczniejszych ludzi w polityce. Te słowa wywołały burzę. Witku, słowa profesora są ostrzeżeniem, czy może raczej zachętą do głosowania na kandydata PiS? Pijany żołnierz osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej początek nowego roku przywitał wystrzałowo. Sprawa jest jednak jak najbardziej poważna, bo żołnierz oddalił się bez pozwolenia z miejsca stacjonowania i strzelał do cywilnego pojazdu. Agresywnego mężczyznę zatrzymali żołnierze, a teraz sprawę wyjaśnia Żandarmeria Wojskowa Magdalena Rataj. Elektryczne auto terenowe produkowane przez firmę Tesla wybuchło przed budynkiem hotelu w Las Vegas należącym do Donalda Trumpa. Eksplozja spowodowała śmierć jednej osoby. Śledczy sprawdzają, czy nie był to akt terroru. Kinga Bednarek. A teraz o spektaklu, który zaserwowało nam noworoczne niebo. Nie jest ona częstym zjawiskiem w naszym kraju, jednak minionej nocy mogliśmy podziwiać w Polsce zorzę polarną. Kolorowe smugi na niebie najlepiej widoczne były na południu, choć udało się je zaobserwować również w okolicach Warszawy.
Kończymy czternastą trzydzieści widokiem z Kasprowego Wierchu. Wracamy z głównym wydaniem o dziewiętnastej trzydzieści. Spotka się z Państwem Monika Sawka. Do zobaczenia.